Kiedy myślimy o tym, co wyróżnia nas jako chrześcijan, to ktoś może powiedzieć, to jest wiara, wiara w Boga. Ale no, to nie jest szczególnie oryginalne, ponieważ ludzie wierzą w coś, wierzą w kogoś, mamy wyznawców innych religii, też wierzą w Boga. No to ktoś powie, to tym, co nas wyróżnia, jest to, że Bóg przyjął widzialną postać. Ale znowu, to też nie jest szczególnie oryginalne, bo już starożytni wierzyli w to, że Bóg może przyjąć widzialną postać, zejść na ziemię i robić te czy inne rzeczy. Tym, co nas wyróżnia, jest coś, co moglibyśmy nazwać skandalem wcielenia. Dlaczego skandal? Bo czytamy w Piśmie Świętym, słowo stało się ciałem i tam jest, tłumacząc to, słowo sarx na określenie ciała. Znaczy w Piśmie Świętym mamy dwa słowa, które oznaczają ciało. To jest soma i sarx. Soma oznacza powierzchowność, czyli to, czym jakby prezentujemy się innym, to dzięki czemu inni nas widzą, to dzięki czemu możemy się kontaktować też z innymi, czyli cała nasza powierzchowność to jest soma. Natomiast sarx znaczy dosłownie mięso, czyli wszystko to, co no właśnie jest ciałem, ale w takim sensie bardzo dosłownym, bardzo realnym, rzeczywistym, nawet czasami bolesnym, związanym z krwią, no z tym wszystkim, co się wiąże no właśnie z mięsem. Dlatego te słowa logos stało się ciałem, logos stało się sarx, mogą czy mogły być tak bulwersujące i tak zaskakujące dla ludzi, którzy w pierwszych wiekach chrześcijaństwa słyszeli te słowa. My przechodzimy do tego na porządku dziennym i po prostu wiemy, że słowo stało się ciałem. Ale za tym kryje się właśnie prawda o tym, że Bóg stał się człowiekiem i to w pełni człowiekiem ze wszystkimi ludzkimi ograniczeniami, słabościami, bolączkami i trudnościami, jakie wiążą się z posiadaniem prawdziwego, realnego ciała. Kiedy wyznajemy wiarę i mówimy, że za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi i stał się człowiekiem, to przyklękamy. I teraz czemu akurat w tym momencie skłaniamy się bądź przyklękamy? Dlatego, że jest to moment szczególny, moment, kiedy znika ta przepaść oddzielająca człowieka od Boga. Moment, kiedy można powiedzieć, niebo łączy się z ziemią, kiedy zasłona, która oddziela nas od Boga, zostaje rozerwana. My pewnie kojarzymy ten moment rozdarcia zasłony w świątyni, kiedy Jezus umiera na krzyżu. Czytamy w Ewangelii, że zasłona w przybytku rozdarła się na dwie części. O co chodzi z tą zasłoną? Izrael, kiedy podróżował przez pustynię, a później kiedy już osiedli w ziemi obiecanej, ma przybytek, ma świątynię. I ten przybytek, ta świątynia jest zbudowany w taki sposób, że w centralnej części jest miejsce najświętsze. I tam w tym miejscu najświętszym jest Arka Przymierza, w której są między innymi tablice z dekalogiem. I to jest miejsce obecności przebywania Boga pośród swojego ludu. Do tego miejsca nie może wchodzić nikt poza arcykapłanem i to tylko raz w roku, w dniu przebłagania, w dniu pojednania. Ten dzień jest opisany w szesnastym rozdziale Księgi Kapłańskiej. Normalnie na co dzień to miejsce od reszty świątyni jest oddzielone zasłoną. I w momencie, kiedy, kiedy Bóg staje się człowiekiem, kiedy Słowo staje się ciałem, kiedy druga osoba Trójcy Świętej za sprawą Ducha Świętego przyjmuje ciało z Maryi i staje się człowiekiem, ta zasłona znika. Ona nie jest potrzebna, bo Bóg przetłumaczył się na człowieka, można powiedzieć, uczłowieczył się, czyli stał się po prostu człowiekiem, stał się jednym z nas. I teraz już nie potrzebujemy pośrednika, żeby ktoś w naszym imieniu właśnie raz w roku wchodził za tą zasłonę i składał Bogu ofiarę, dlatego że mamy bezpośrednika. Jezus Chrystus jest takim bezpośrednim połączeniem z Bogiem, bo jest i Bogiem, i człowiekiem. I teraz, co to jest wcielenie? Możemy to słowo kojarzyć z aktorem. Aktorem, który odgrywa rolę, wciela się w jakąś postać. No, w przypadku aktora wcielenie w postać trwa chwilę, trwa przez jakiś czas, tak? Po odegraniu roli autor zdejmuje maskę, zdejmuje kostium, no i jest sobą, wraca do swojego normalnego życia. Natomiast w przypadku Boga wcielenie należy rozumieć inaczej. Bóg się wcielił, stał się człowiekiem na stałe. I nie tylko przebrał się za człowieka, nie tylko włożył ludzką maskę czy kostium, który przypomina do złudzenia człowieka, ale rzeczywiście stał się realnym, prawdziwym człowiekiem, bo gdyby człowieczeństwo Syna Bożego było tylko przebraniem i maską, którą zdejmuje po odegranej roli, czyli gdyby to było nierealne człowieczeństwo, to również nierealna byłaby jego śmierć, a w związku z tym nierealne byłoby również nasze, nasze zbawienie. Natomiast wierzymy w to, że Bóg rzeczywiście stał się człowiekiem i to konkretnym. Znaczy nie uniwersalnym, nie jakimś ogólnym człowiekiem, który ma w sobie wszystkie ludzkie cechy albo jest jakimś super nadczłowiekiem czy super bohaterem. Stał się prawdziwym, konkretnym człowiekiem, tak zwyczajnym, że myślę, że nawet gdybyśmy go spotkali dzisiaj chodzącego po naszych ulicach, to prawdopodobnie większość z nas albo wszyscy byśmy go po prostu przeoczyli, bo był tak zwyczajny. Nawet właściwie jego, datę jego narodzin trochę przeoczyliśmy, bo mówimy, że urodził się między siódmym a czwartym rokiem przed datą, którą oficjalnie uznajemy za datę jego narodzin. No ale taki jest fakt. Urodził się w ubogiej rodzinie. Wiemy, że około trzydziestego roku życia rozpoczął publiczną działalność, zaczął nauczać. To przyniosło mu rozgłos, ale to też spowodowało, że ściągnął na siebie właśnie taką jakąś nienawiść, zazdrość ze strony przywódców żydowskich i ostatecznie wiemy, umiera na, na krzyżu. I to są fakty, tutaj nie potrzebujemy żadnej szczególnej wiary, żeby to przyjąć, bo, bo po prostu był postacią historyczną i tyle. I teraz dlaczego mamy taki problem z uznaniem, że ten Jezus był jednocześnie Synem Bożym? I ten problem z uznaniem tej prawdy widać w ciągu historii Kościoła, w, his- w historii teologii. Wielokrotnie pojawiały się takie pomysły, które mówiły, no, że Bóg stał się człowiekiem, ale na przykład nie miał prawdziwego ludzkiego ciała, ale nie miał prawdziwej ludzkiej duszy, albo był człowiekiem, ale nie był Bogiem. No więc widać, że, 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 że jako ludzie zmagamy się z tym. Dlaczego to jest tak trudne do przyjęcia? Dlatego, że jest w nas taki syndrom Adama. Grzech Adama i Ewy polegał na tym, że oni chcieli być jak Bóg. I to spowodowało, że byli nieposłuszni, zerwali owoc z drzewa, co do którego Bóg dał im przykazanie, że mają z niego nie zrywać. Oni to zrobili, bo chcieli być jak Bóg. I tu widzimy dramat człowieka. Adam rozminął się z Bogiem, bo chciał być jak Bóg, ale po swojemu. Natomiast nie wiedział jeszcze wtedy, że Bóg planuje coś podobnego, tylko po Bożemu, że Bóg chce, chce być człowiekiem, dlatego że chce być blisko człowieka. I można powiedzieć, no my możemy być jak Bóg, ale właśnie tylko z Bogiem, tylko dzięki Bogu i tylko dzięki temu, kiedy przyjmiemy człowieczeństwo w pełni, tak jak zrobił to Jezus Chrystus, tak jak zrobił to Syn Boży. I ktoś powie, no, no dobrze, był prawdziwym człowiekiem, ale nie miał grzechu. No to jak był prawdziwym człowiekiem? To może jednak nie do końca. No właśnie, kiedy uświadomimy sobie, czym jest grzech, to, no to właśnie zaczniemy rozumieć, że grzech nie należy do naszego człowieczeństwa, do naszej natury, że to nie jest coś, co koniecznie jest z tą naturą związane i jest istotnym elementem. Grzech jest czymś, co pomniejsza nasze człowieczeństwo, co okrada nas z naszego człowieczeństwa i przez to stajemy się mniej ludzcy właśnie. Grzech nas zniekształca jako ludzi. Dlatego Jezus Chrystus był właśnie prawdziwym człowiekiem, niezniekształconym, tylko prawdziwym, rzeczywistym, realnym i przez to staje się też kimś bliskim. Ta myśl czy świadomość, że Bóg stał się człowiekiem, to jest bardzo dobra nowina, dlatego że my mamy kogoś, nie tylko Boga, który jest bliski po Bożemu, ale mamy Boga, który jest bliski również po ludzku. Boga, który wie, co to znaczy samotność, co to znaczy zimno, co to znaczy głód, co to znaczy ubóstwo. Mamy Boga, który po ludzku, z ludzkiej perspektywy, z ludzkiego poziomu Wie, co to znaczy, kiedy przyjaciel zdradzi, kiedy przyjaciel się wypiera, wie, co to znaczy umierać, wie, co to znaczy ból, wie, co to znaczy rozłąka z najbliższymi i z przyjaciółmi. Takiego właśnie Boga mamy. Boga, który po ludzku przeżył ludzkie życie i doświadczył no, różnych odcieni i barw tego życia, od radości po smutek, po stratę przyjaciół, po, po właśnie spotkanie z przyjacielem. I Bóg tego wszystkiego doświadczył i przez to staje się nam bliski. I teraz po co Bóg stał się człowiekiem? Dlaczego Syn Boży stał się człowiekiem? Mówimy, że Syn Boży stał się człowiekiem, żebyśmy my stali się dziećmi Bożymi, żeby nas podnieść, żeby nas ze sobą zjednoczyć, żeby nas zbliżyć do Boga. I nasza sytuacja przed wcieleniem wyglądała tak. Generalnie siedzieliśmy w bagnie po uszy. Znaczy, sytuacja nie była optymistyczna, mówiąc najprościej. I jak to z bagnem bywa, no nikt sam o własnych siłach z bagna się nie wydostanie. Potrzebujemy kogoś z zewnątrz, ale kogoś silniejszego niż my, bo jeżeli będzie nas próbował wyciągnąć inny człowiek, no to jest duże prawdopodobieństwo, że razem utkwimy w tym bagnie. Dlatego potrzebujemy kogoś tak silnego jak Bóg, żeby nas z tego bagna wyjął, ale jednocześnie kogoś tak bliskiego jak człowiek, żeby nas mógł objąć. No i właśnie kimś takim jest Jezus Chrystus, Syn Boży, który stał się człowiekiem. I to, co stało się dzięki wcieleniu, myślę, że dobrze też nam pokazuje czy obrazuje przypowieść o miłosiernym Ojcu. Tam mamy syna, który odchodzi i chce po swojemu sobie żyć. No i ostatecznie to po swojemu prowadzi go do, do bagna. Żyje między świnkami, je to, co jedzą świnki, mieszka z nimi, no więc ani ładnie nie wygląda, ani ładnie nie pachnie. Sam też nie jest w stanie się z tego wydostać. I mamy taki moment, kiedy syn zaczyna podejmować refleksję, czyli przypomina sobie, uświadamia sobie, kim ja jestem, że jestem synem, mam ojca. Służący mojego ojca mają się lepiej niż ja. Czyli dociera do niego prawda o tym, kim jest i o tym, kim jest ojciec. I to jest, myślę, taki pierwszy, pierwszy istotny aspekt wcielenia. To jest objawienie. Przez wcielenie, przez to, że Syn Boży staje się człowiekiem, Bóg chce nam pokazać prawdę o sobie i prawdę o nas samych. Ale to nie wszystko, bo teraz syn marnotrawny przyjmuje tę prawdę, to do niego dociera, wychodzi z tego, można powiedzieć, od tych świnek odchodzi, idzie do ojca.
Staje przed Ojcem, ale nie wchodzi do domu sam, nie mówi: Ojcze, wróciłem, jestem, tak? I nie rozsiada się na kanapie u Ojca, tylko Ojciec wychodzi po niego na drogę, przed dom i to Ojciec wprowadza go do domu. Można powiedzieć, ostatecznie to Ojciec go wyzwala, jakby wyprowadza z tej sytuacji trudnej. I to samo jest z nami. Wcielenie jest dla nas zbawieniem. Przez wcielenie Bóg nas wyciąga z tego bagna, wyprowadza nas z tej trudnej sytuacji. Ale to nie wszystko, bo nie wystarczy wyjść z bagna, nie wystarczy porzucić dawne życie. Ojciec e, następnie każe syna przebrać, dać mu pierścień e, na palec i sandały na stopy, żeby odbudować tę jego synowską godność, żeby on naprawdę mógł się nazywać synem, żebyśmy naprawdę właśnie mogli nazywać się dziećmi Bożymi, to Bóg nas musi uświęcić, przemienić, odnowić. No i właśnie po to jest wcielenie. Wcielenie nas jest objawieniem prawdy o nas i o Bogu, jest naszym wyzwoleniem z grzechu, z niewoli i jest naszym uświęceniem, przebóstwieniem, naszą przemianą. Po to wszystko właśnie Bóg stał się człowiekiem, Syn Boży stał się człowiekiem, po to, żebyśmy my mogli stać się naprawdę dziećmi Bożymi. I to jest naprawdę dobra, dobra nowina i myślę, że warto nią żyć nie tylko w okresie Bożego Narodzenia, ale przez cały rok. I myślę, że wcielenie też pokazuje nam, że codzienność ma wartość. Że nie tylko czas świąteczny to czas wyjątkowy, wartościowy i sensowny, ale wcielenie pokazuje, że zwykła szara codzienność ma wartość. Myślę, że wcielenie pokazuje nam również, że nie musimy być każdym. Ja nie muszę być każdym. Wystarczy, że jestem sobą w swoim życiu, w swojej codzienności. I wcielenie pokazuje mi też, że nie muszę być wszędzie. Jezus Chrystus, kiedy chodził po ziemi, nie był wszędzie. On był w kilku konkretnych miejscach. I ja też nie muszę być wszędzie. Wystarczy, że będę tu i teraz sobą, właśnie ze swoim prawdziwym ja, w Bożej obecności, z tym, kim jestem, z tym, co posiadam. I to jest dobra nowina, którą właśnie daje nam wcielenie.